Dzisiaj w nocy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej, polskiej przestrzeni powietrznej przez dużą liczbę rosyjskich dronów. Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zostały zestrzelone. Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami. Jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO, tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia. Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie. Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar. Oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów.
В ходе ночного взаимного обмена ударами беспилотными летательными аппаратами между Российской Федерацией и Украиной дежурными силами и средствами противовоздушной обороны Республики Беларусь постоянно отслеживались беспилотные летательные аппараты, потерявшие курс в результате воздействия средств радиоэлектронной борьбы сторон.
W nocy, podczas wzajemnych ataków przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych między Federacją Rosyjską a Ukrainą, dyżurne siły i środki obrony przeciwlotniczej Republiki Białorusi nieprzerwanie monitorowały drony, które straciły kurs w wyniku działania środków walki radioelektronicznej zastosowanych przez strony. Niektóre z tych dronów zostały zniszczone przez nasze siły obrony powietrznej nad terytorium Republiki.
Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики.
Za pośrednictwem ustanowionych kanałów współpracy od godziny 23 dnia 9 września do godziny 4 dnia 10 września nasze dyżurne siły i środki wymieniały się informacjami o sytuacji powietrznej i radarowej z dyżurnymi siłami i środkami Polski i Republiki Litewskiej.
По имеющимся каналам взаимодействия с 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной и радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их страны.
Umożliwiło to przekazanie im informacji o zbliżaniu się niezidentyfikowanych statków powietrznych w kierunku ich terytoriów.
Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы.
Dzięki temu strona polska mogła szybko zareagować, podrywając swoje dyżurne siły.
Справедливости ради стоит отметить, что польская сторона также информировала белорусские дежурные боевые расчеты о приближении к границе Республики Беларусь неопознанных летательных аппаратов на территории Украины.
Warto też zaznaczyć, że strona polska również informowała białoruskie jednostki dyżurne o zbliżaniu się niezidentyfikowanych obiektów powietrznych z terytorium Ukrainy w kierunku granicy Republiki Białorusi.
Обмен информацией о воздушной обстановке является важным слагаемым обеспечения безопасности в регионе в целом и способствует налаживанию мер доверия и укрепления безопасности.
Wymiana informacji o sytuacji powietrznej jest ważnym elementem zapewnienia bezpieczeństwa w całym regionie, sprzyja budowie zaufania i wzmacnianiu bezpieczeństwa. Republika Białorusi będzie nadal wypełniać swoje zobowiązania w zakresie wymiany informacji o sytuacji powietrznej z Polską i krajami bałtyckimi.
Республика Беларусь и впредь продолжит реализацию своих обязательств в рамках обмена информацией о воздушной
Has every right to defend itself.
Polska ma pełne prawo do obrony.
We are still looking at what has happened.
Nadal analizujemy, co się wydarzyło. Widzieliśmy oświadczenia polskiego rządu i premiera.
We've seen the declarations of the Polish government and the Prime Minister, but make no mistake, Poland has every right to defend itself against any attack.
Ale nie miejmy wątpliwości. Polska ma pełne prawo bronić się przed każdym atakiem. Jak powinnam ja i Unia Europejska zareagować na ten atak? Unia Europejska pozostaje zjednoczona.
The European Union stands united.
To nie tylko państwo członkowskie UE, ale również państwo należące do NATO.
This is not only a European Union member state, but it is also a state member of NATO.
I właśnie tu w grę wchodzą nie tylko nasze wspólne zdolności obronne i bezpieczeństwo, ale także to, jak bardzo jesteśmy przygotowani, by zareagować na taki atak.
And this is where not only do our common defense capabilities and our security come into question.
Właśnie dziś byliśmy świadkami lekkomyślnego i bezprecedensowego naruszenia przestrzeni powietrznej Polski i Europy przez ponad 10 rosyjskich dronów Shahed. Europa w pełni solidaryzuje się z Polską.